Dziś mamy interesujące wiadomości z kierunku Zaporoża. Tutaj Rosja wykonała oportunistyczny ruch, aby przejąć więcej terytorium w obwodzie zaporowskim na Ukrainie przed ewentualnymi negocjacjami w sprawie zawieszenia broni. Pomimo początkowego zaskoczenia siły ukraińskie były w stanie szybko zareagować i zaczęły niszczyć napastników na miejscu. Rosja dąży do zapewnienia sobie korzystniejszej pozycji, zanim rozmowy umocnią linię kontroli, mając nadzieję na wzmocnienie roszczeń do regionu, w którym kontroluje już około siedemdziesiąt procent ziemi, ale co najważniejsze nie samą stolicę regionu, Zaporoże. Obecna ofensywa ma na celu zajęcie jak największej powierzchni, dopóki pozwalają na to warunki, aby wzmocnić pozycję przetargową Rosji w nadchodzących negocjacjach. Ten nagły atak na Zaporoże ma miejsce, gdy rosną spekulacje, że wkrótce mogą rozpocząć się rozmowy pokojowe, potencjalnie blokujące linię frontu. Historycznie rzecz biorąc, zamrożone konflikty pozostawiały obie strony pod kontrolą ziem, które posiadały w momencie zawieszenia broni. Jeżeli siły rosyjskie zdołają teraz przejąć kluczowe pozycje, mogą scementować swoją kontrolę nad większą częścią ukraińskiego terytorium, zanim linie zastygną politycznie. Aby zrealizować tę strategię, Rosja rozpoczęła nieoczekiwaną ofensywę w regionie między Kamieńskiem a Orichowem. Obszar ten od miesięcy pozostawał w relatywnej stagnacji bez wyraźnego strategicznego powodu, by do tej pory traktować go priorytetowo. Jeżeli spojrzymy na mapę topograficzną, zobaczymy, że atak koncentruje się na przejęciu kontroli nad kluczowym grzbietem wzgórza, na którym i wokół którego znajdują się kluczowe ukraińskie linie obronne. Rosyjskie założenie było takie, że Ukraina przeniosła większość swojego najlepszego sprzętu i personelu do gorących punktów takich jak fronty w Kursku i Pokrowsku, pozostawiając ten sektor bezbronnym. Początkowo rosyjski atak zaskoczył Ukrainę. Siły rosyjskie dowodzone przez sto ósmy Pułk Lotnictwa Szturmowego dokonały szybkich postępów, wykorzystując słaby punkt między obszarem odpowiedzialności dwóch ukraińskich jednostek. Rozpoczęły szturm na pozycję w pobliżu Mali Szczerbaki i Piatychatki, agresywnie nacierając w celu skonsolidowania kontroli nad tymi wioskami. W Stepowie rosyjskie jednostki nacierały w kierunku głównej autostrady, próbując zabezpieczyć korytarz logistyczny dla dalszych ruchów. Jednak Ukraińcy szybko zdali sobie sprawę z powagi sytuacji i odpowiedzieli siłą. Bitwy przerodziły się w intensywne starcia w wielu osadach, a siły ukraińskie były zdeterminowane, by utrzymać linię frontu. sto dwudziesta ósma Górska Brygada Szturmowa, jedna z najbardziej doświadczonych ukraińskich jednostek, została rozmieszczona w celu przeciwdziałania rosyjskiemu natarciu za pomocą najlepszych jednostek dronów. Choć sytuacja pozostaje poważna, ukraińskie oddziały stabilizują teraz front i ograniczają rosyjskie zdobycze, publikując już geolokalizowane nagrania z tego obszaru, pokazujące, jak ukraińscy operatorzy dronów polują na rosyjskich żołnierzy i sprzęt. Gdyby siły rosyjskie posunęły się znacznie dalej, mogłyby doprowadzić do tego, że miasto Zaporoże, w którym mieszka siedemset tysięcy ludzi, znalazłoby się w zasięgu artylerii. Taki rozwój wydarzeń sprawia, że wojska ukraińskie muszą powstrzymać ofensywę, zanim stanie się ona zbyt niebezpieczna. Pomimo początkowych sukcesów Rosjan czekają znaczne ograniczenia, ponieważ ich natarcie jest obecnie ograniczone do spornej strefy między kontrolowanymi przez Rosjan częściami linii Surowikina, a częściami, nad którymi Ukraińcy przejęli kontrolę podczas letniej kontrofensywy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nawet jeżeli uda im się wyjść poza ten obszar, napotkają silną warstwę obrony w postaci ukraińskich linii obrony Znacznie potężniejszą przeszkodę, która całkowicie uniemożliwi dalszy postęp. Dodatkowo Rosja nie ma wystarczających rezerw stacjonujących na tym obszarze, aby dokonać dużego przełomu lub kontynuować ofensywę. W przeciwieństwie do bardziej skoncentrowanych ataków w innych regionach, ta ofensywa wydaje się być raczej oportunistycznym hazardem niż dobrze przygotowanym strategicznym atakiem. Podczas gdy wojska rosyjskie mogą nadal naciskać w krótkim okresie, ich długoterminowe perspektywy znacznej ekspansji terytorialnej w Zaporożu pozostają niskie. Ogólnie rzecz biorąc, ofensywa podkreśla rosyjskie podejście do zbliżających się negocjacji: weź jak najwięcej teraz, aby później negocjować z pozycji siły. Podczas gdy Rosji może brakować sił do osiągnięcia decydującego przełomu w Zaporożu, jej próba przejęcia dodatkowych terenów podkreśla pilność sytuacji. Zdolność Ukrainy do szybkiego reagowania i zapobiegania dalszym rosyjskim postępom ma kluczowe znaczenie nie tylko dla bezpośredniego bezpieczeństwa miasta Zaporoża, ale także dla strategicznego krajobrazu wojny. Na koniec oficjalnie rozpoczynamy naszą pierwszą wiosenną wyprzedaż. To najlepsza okazja, aby wesprzeć nasze niezależne ukraińskie raporty, a jednocześnie uzyskać ogromną czterdziestoprocentową zniżkę na subskrypcję. Jak wiecie, ta wyprzedaż przypada na bardzo trudny czas dla Ukrainy. Dlatego właśnie teraz twoje wsparcie jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Dzięki subskrypcji nie tylko wesprzesz nasze wysiłki, ale także uzyskasz dostęp do naszych ekskluzywnych spostrzeżeń, kompleksowych przeglądów wszystkich frontów i strategicznych filmów geopolitycznych. Jeżeli chciałeś wesprzeć nasze wysiłki, ale nigdy nie miałeś okazji, teraz jest idealny moment, aby to zmienić. Sprawdź więc link w opisie, aby dołączyć do naszej sprawy i zostać ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Doceniam wszystkich, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie znaczy dla nas wszystko.